Zatonie. Przykład dziedzictwa kulturowego. W malowniczej okolicy pod Zieloną Górą, wśród lasów i pól, kryje się miejsce o niezwykłej historii. Zatonie. To właśnie tu, w cieniu starych drzew, stoi pałac, który przez wieki był świadkiem wielkich wydarzeń, arystokratycznych romansów i burzliwych zmian politycznych. Dziś, choć nieco zapomniany, wciąż skrywa opowieść o swojej najsłynniejszej mieszkance, księżnej Dorocie de Talleyrand, kobiecie, która na zawsze wpisała się w historię Europy i Polski. Pałac w Zatoniu sięga korzeniami osiemnastego wieku, gdy powstał jako barokowa rezydencja otoczona rozległym parkiem. Jednak prawdziwy blask zyskał dzięki Dorocie de Talleyrand-Périgord. Dorota de Talleyrand-Périgord urodziła się w Berlinie jako czwarta córka Piotra Birona i Anny Charlotty Doroty von Medem. Choć powszechnie uznaje się, że jej ojcem był Aleksander Batowski, polski dyplomata, z którym Anna Biron miała wieloletni romans. Po trzecim rozbiorze jej ojciec, Piotr Biron, został zmuszony do odsprzedania Rosji Księstwa Kurlandii i w zamian za milion guldenów w złocie kupił Księstwo Żagańskie oraz inne dobra. Dorota otrzymała wtedy nieduży majątek Güntersdorf. Obecna nazwa to Zatonie i jest to aktualnie jedna z dzielnic Zielonej Góry. Pod oczekiwania Doroty barokowy dwór został przebudowany na klasycystyczny pałac, który uczyniła swoją letnią rezydencją. Dorota, nazywana królową Żagania, była kobietą niezwykłą, inteligentną, wpływową, uwielbianą przez artystów i polityków swojej epoki. To ona, będąc jedną z najbardziej rozpoznawalnych kobiet w dziewiętnastowiecznej Europie, goszcząc u siebie europejskie elity, przekształciła pałac w Zatoniu w centrum życia kulturalnego i politycznego.
Niestety po drugiej wojnie światowej pałac popadł w ruinę. Zniszczony przez pożar i lata zaniedbań, stał się symbolem utraconego dziedzictwa. Postacią, która jak magnes przyciągała turystów i miłośników historii do tego miejsca, była i nadal jest księżna Dorota de Talleyrand-Périgord. Ruiny siedemnastowiecznego pałacu są główną atrakcją Parku Książęcego Zatonie. Pałac jest położony na terenie pięćdziesięciodwuhektarowego założenia pałacowo-parkowego. Gmina Zielona Góra, obecny właściciel pałacu w Zatoniu, w dwa tysiące osiemnastym roku zabezpieczyła i udostępniła ruinę mieszkańcom i turystom. W latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego przeprowadzono rewaloryzację parku. Odbudowano również budynek oranżerii z kawiarnią oraz inne obiekty architektury parkowej. Kawiarnia stanowi główny cel wycieczek rowerowych dla mieszkańców Zielonej Góry. W dwa tysiące dwudziestym roku w basenie fontanny przed pałacem zainstalowano odlew rzeźby Młody faun z łabędziem według modelu Teodora Kalidego. Mamy tu też świątynię różaną na wzgórzu widokowym z romantyczną grotą oraz dwa stawy. Park krajobrazowy zaprojektowany niegdyś w stylu angielskim wciąż zachwyca alejkami, stawami i przepięknymi drzewami. To ulubione miejsce spacerów mieszkańców i turystów, którzy szukają chwili wytchnienia wśród historycznych wspomnień. Aktualnie pałac jest bardzo popularnym miejscem wypoczynku i rekreacji. Jest przestrzenią kultury, cieszącą się uznaniem mieszkańców miasta i regionu. Zatonie znów stało się miejscem spotkań z historią i sztuką, tak jak za czasów księżnej Doroty.
Lokalne stowarzyszenia, takie jak Nasze Zatonie i Fundacja Ogrody, zabiegają o fundusze na kolejne rewitalizacje i dbają o promocję tego miejsca. Mają być to warunki sprzyjające, aby była tu organizowana jeszcze większa ilość wydarzeń kulturalnych, koncertów, wystaw i plenerów artystycznych. Działania takie przywracają życie starym, historycznym murom. Pałac Doroty Talleyrand to nie tylko zabytek, ale żywy fragment dziedzictwa kulturowego, przypominający, że nawet największe perły architektury potrzebują pamięci i troski. W ostatnich latach pojawił się pomysł lepszego zabezpieczenia ruin pałacu. Pałac w Zatoniu to opowieść o przemijaniu i nadziei. To miejsce, które mimo burz dziejowych wciąż inspiruje. Warto odwiedzić Zatonie, by poczuć magię tego miejsca, dotknąć historii i przekonać się, że przeszłość wciąż może stać się częścią naszej przyszłości.